Zostało mi jeszcze jakieś czterdzieści minut jazdy, także już prawie jestem u celu. Przejechałem przez te góry. Powiem wam, że no fajnie, fajnie, naprawdę fajnie się jechało. A teraz wyjechałem już z tych gór i co chwila mijam takie, takie domy, takie bloki. Zobaczcie. Wygląda jak pustynia dookoła. Jest tylko super droga. Naprawdę droga jest fajna. Pełno bezdomnych psów, chyba bezdomnych, bo takich, takie po prostu wychudzone to biedactwo. Ach, powiem wam, że fajna wycieczka. Także ruszam za chwilę dalej. Myślę, że na jakiejś stacji benzynowej muszę się zatrzymać, bo ta moja maszyna ma bardzo mały zbiornik paliwa. On jest tylko na jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów. Może nawet nie. Także szukam stacji benzynowej i będę tankował. Czas mam dobry, znajdę hotel przed y, ściem-, ściemnieniem się. Zwiedzę jeszcze sobie to Studio Atlas. No i będę szukał właśnie tego noclegu. Także jadę dalej. Oczywiście teraz uzupełnię wodę, bo już czuję, że powinienem się napić. I oczywiście zapomniałem wziąć tabletki. Muszę wziąć. <laughs> Trzymajcie się.